Tutaj mamy środek o nazwie ELIT sto jedenaście. W łazienkach oczywiście mamy też lustra, jest sporo szkła, jest sporo powierzchni takich wysokopołyskowych. No i jeżeli chcemy zadbać o to, że te powierzchnie nam będą ładnie lśniły, nie będzie żadnych zacieków, to warto użyć do tego preparatu do szyb. Środek gotowy do użycia, w ładnym zapachu, jak to środek do mycia szyb. Spryskujemy powierzchnię, przecieramy odpowiednim czyściwem papierowym i kończymy proces mycia. Czyli widzimy, że środek niekwaśny o odczynie neutralnym, natomiast oczywiście jak najbardziej przydatny w obszarach sanitarnych, obok tych wszystkich środków o odczynie kwaśnym.